Dzień dobry, Julia Lis. Zapraszam Państwa na wtorkowe wydarzenia Telewizji Zabrze.
Najbardziej zasłużeni zabrzańscy sportowcy, trenerzy i nauczyciele wychowania fizycznego zostali wyróżnieni w ramach plebiscytu przeprowadzonego wspólnie z Głosem Zabrza i Rudy Śląskiej. Już po raz kolejny kibice i czytelnicy oddali swoje głosy w plebiscycie Głosu Zabrza i Rudy Śląskiej. W tym roku nagrody trafiły m.in. do przedstawicieli klubu piłkarskiego Górnika Zabrze. Najpopularniejszym sportowcem został piłkarz Górnika Zabrze Daisuke Yokota, plasując się tym samym przed Erikiem Janżą i Damianem Przytułą. Statuetka Supermistrza 2023 roku trafiła do Lukasa Podolskiego.
Się cieszę za tą nagrodę, bo jak mówiłem na scenie, że to nie jest nagroda Łukasza Podolskiego, tylko całego zespołu, bo samego się nie wygrywa meczu albo jakiegoś pucharu, to tylko idzie zespole, zawodnikami, trenera, cały klub na tym pracuje. No się cieszę, że wygrałem, po nagrody to nagrody. Fajna impreza i że wygrać taką nagrodę, no to się bardzo cieszę.
Trenerem roku 2023 został Jan Urban, szkoleniowiec Górnika Zabrze, a kolejne miejsca na podium zajęli Tomasz Strząbała i Anna Niewiadomska.
Nagrodę postrzegam jako nagrodę zespołu, sztabu szkoleniowego, całego klubu, bo był to trudny moment dla Górnika. Rzeczywiście być w takiej sytuacji, gdybyśmy nie połączyli wszyscy wspólnie razem sił, nie byłoby łatwo wyjść z tej opresji. To nam się na pewno udało, a wszyscy wiemy, jak ważny jest Górnik Zabrze dla społeczeństwa zabrzańskiego.
Można powiedzieć, że był to dla Górnika bardzo udany dzień, bo oprócz nagród piłkarze pokonali na wyjeździe Piasta Gliwice 3-1.
Fajnie się złożyło, że akurat wygraliśmy to spotkanie bodajże po 12 latach bez zwycięstwa w Gliwicach. Rozpoczęcie drugiej rundy sezonu to na pewno doda dużo pewności siebie zespołowi i zawsze dobrze zacząć zwycięstwem napawa optymizmem.
Optymizmem napawają też sukcesy piłkarzy ręcznych, którzy w plebiscycie zdobyli najwięcej głosów w kategorii Wyczyn Roku.
Na pewno jesteśmy szczęśliwi, ale zasłużyliśmy jako klub na tą nagrodę. Począwszy od właściciela i prezesa Bogdana Kmiecika, przez sztab szkoleniowy, zawodników, pracowników, jak i wszystkich sponsorów, również miasta Zabrze. Jakie plany na ten rok? Walczymy o jak najwyższe cele w Superlidze. Myślę, że walka o brązowy medal to jest nasz obowiązek, a jeżeli chodzi o europejskie puchary, no to aktualnie jesteśmy W 16 najlepszych drużyn, no i walczymy o awans do ósemki. Czy się uda, to pokaże pierwszy mecz z Rhein-Neckar Löwen.
Jakub Seman, Natalia Gardian, Wiktoria Grzesikiewicz, Daniel Wisiński, Antoni Radzimski, Dominik Szala oraz Krzysztof Kolanko to sportowcy, którzy zostali wybrani w kategorii Talent Roku.
Zabrze szachami stoi, można powiedzieć. Dla Kuby Semana był to zdecydowanie wspaniały rok, ten poprzedni. Dwa medale, Mistrzostwo Świata i Mistrzostwo Europy juniorów do lat 16, więc miejmy nadzieję, że tak dalej będzie działał chłopak. W tym roku wiele imprez przed nim, więc trzymajcie kciuki, żeby Zabrze miało kolejne sukcesy.
W plebiscycie wybrano także najaktywniejszego nauczyciela wychowania fizycznego. Tu pierwsze miejsce zajęła Justyna Jastrzębska-Machońska, a kolejne Janusz Bykowski i Krzysztof Król. W kategorii Amator roku 2023 wygrał Dawid Zimkowski, a w kategorii Inwestycja roku głosy oddano na budowę czwartej trybuny Areny Zabrze.
Plebiscyt przez redakcję Głosu Zabrza Śląskiego organizowany jest z lat 60. Zbliżamy się już do 40. edycji powoli. W przeszłości laureatami tego plebiscytu byli naprawdę świetni sportowcy, którzy tworzyli historię miasta. Trójskoczek, mistrz świata Józef Schmidt, oczywiście piłkarze Górnika Zabrze, Włodzimierz Lubański, Jerzy Gorgoń, Stanisław Oślizło, ale też najnowsze pokolenie naszych mistrzów, Precious Nako Ulma, kibice go pewnie jeszcze pamiętają, Igor Angulo, no a w tym roku mieliśmy kolejną gwiazdę Daisuke Yokotę, no i oczywiście Lukasa Podolskiego. Plebiscyt to wola ludu, natomiast mogę chyba powiedzieć, że jego wyniki odzwierciedlają stan posiadania zabrzeńskiego sportu, jego klasę, jego zróżnicowanie, ale nie da się ukryć, że piłkarze Górnika cieszą się największą popularnością w mieście. Możemy też narzekać na ich grę ostatnio, więc te czołowe miejsca dla nich i dla piłkarzy ręcznych nie są zaskoczeniem, aczkolwiek myślę, że wszystkich nas cieszy, że przedstawiciele innych dyscyplin, jak gimnastyki sportowej, pływania i szachów ostatnio też znajdują swoje miejsce w tym plebiscycie.
Znamy, czujemy atmosferę, klimat zabrzańskiego sportu, uczestniczymy w spotkaniach, w meczach, widzimy te sukcesy i trochę potrafimy to ocenić. Aczkolwiek cieszymy się ze wszystkich sukcesów i z wszystkich wyróżnień, które dziś wręczyliśmy. Proszę zauważyć, od mistrza świata po dziewięciolatka. Tak się zaczyna. Ogrom, ogrom pracy, pracy tych najmłodszych zawodników, ale też trenerów, współpracy rodziców, najbliższych. Przecież nie byłoby tych sukcesów, gdyby nie wsparcie rodziny, wsparcie całych zespołów. Ja ogromnie się cieszę, bo tak wygląda Zabrze. Zabrze to miasto ciężkiej pracy, wspaniałych ludzi i oczywiście genialnych efektów. Wszystkim nagrodzonym gratulujemy, życzę kolejnych sukcesów, a nam wszystkim kibicom życzę wspaniałych, wspaniałych wrażeń na wszystkich stadionach, na wszystkich meczach, na wszystkich rozgrywkach. Wszystkiego najlepszego. Dziękujemy i gratulujemy.
Zabrzańscy maturzyści już po raz 17 spotkali się na Placu Warszawskim, żeby wspólnie zatańczyć poloneza do utworu Wojciecha Kilara.
Jak co roku maturzyści odpowiedzieli na zaproszenie i bardzo chętnie, jak mogliśmy zobaczyć, przyszli na Plac Warszawski, aby zatańczyć poloneza. Zadeklarowanych było prawie 1000 maturzystów. Zgubiliśmy rachubę w pewnym momencie. Myślimy, że była to liczba bliska właśnie liczbie 900 czy 1000 maturzystów. Bardzo się cieszymy, że każdy maturzysta może tego poloneza zatańczyć wspólnie na tym naszym placu, no już troszkę mniej niż na 100 dni przed maturą, ale impreza na tyle przyjęła się już do naszej tradycyjnej mapy wydarzeń edukacyjnych, że z każdego roku z ochotą, w tym roku wyjątkowo wielką ochotą maturzyści na tego poloneza przybyli.
Fajnie, ja byłam rok temu, już jestem drugi raz, bardzo fajnie.
Trochę stresujące to było, ale mega pozytywnie mnie zaskoczyło.
Jak wyglądały przygotowania do tego dzisiejszego dnia?
<laughs> Spontanicznie bym powiedziała wręcz. No trochę podeszłyśmy na spontanie, ale uważam, że i tak wyszło mega fajnie.
Bardzo fajny pomysł, takie podtrzymanie tradycji to jest. I ja ogólnie lubię tańczyć, także moim zdaniem bardzo dobry pomysł. Trochę się przygotowywaliśmy, ale jednak trochę trzeba było jednak na czuja iść, patrzeć, co inni robią, więc to było najważniejsze.
Za chwilę matura. Jak wam idą przygotowania?
Bardzo dobrze, stres jest.
<laughs> Też dobrze, ale jednak jest stres, jest trudno, ale damy radę.
A tobie? Na zabrzańskich maturzystów czekała też niespodzianka. Bilet Matura Party.
17. raz tańczy poloneza młodzież na placu, tym razem 800 młodych ludzi. No tak, ci, którzy siądą niedługo do bardzo poważnego egzaminu, do egzaminu maturalnego. Tego egzaminu, który otwiera wiele, wiele drzwi na różne uczelnie, otwiera drzwi do marzeń. Tak więc trzymamy kciuki za młodzież. Dziś dziękujemy im za przepiękny taniec. Wierzę, że jeśli tak napiszą maturę, jak zatańczyli, jestem spokojna. Trzymam kciuki, wszystkiego dobrego.
Były prezentowane na Wawelu, teraz można je oglądać w Zabrzu, w kopalni Guido, 320 metrów pod ziemią. Mowa o rzeźbach znanego artysty Zdzisława Beksińskiego. Wernisaż jego prac odbył się wczoraj, a wystawa czynna będzie do 21 kwietnia.
Beksiński jest teraz takim jednym z artystów, którzy bardzo mocno są i promowani, i coraz szerzej znani, jeżeli chodzi o współczesną sztukę polską. Jest to artysta zmarły tragicznie w lutym 2005 roku, więc tak naprawdę za rok o tej samej porze będziemy obchodzili 20. rocznicę jego śmierci. I tak naprawdę doznał już jak pewnego sukcesu za życia, co nie jest powszechne.
Natomiast znany jest z twórczości malarskiej, przede wszystkim jako malarz, a jeżeli chodzi o rzeźby, to jest tutaj nisza, którą staramy się naszymi badaniami i przybliżaniem tej twórczości wypełnić.
Podczas pierwszej wizyty lokalnej spotkaliśmy się w kilku miejscach, a kopalnia Guido pojawiła się na kolejnym spotkaniu i pozostaliśmy przy tej lokalizacji już sercem, bo miejsce nieoczywiste, zresztą podobnie jak i Zamek Królewski, jego ogrody na Wawelu. Pozostaje mi mieć nadzieję, że takie same odczucia będą mieli widzowie tej wystawy, tej ekspozycji.
Szczerze jest naprawdę niesamowicie, bo my obydwie również znałyśmy głównie pana Beksińskiego ze strony obrazów, których byłyśmy ogromnymi w sumie fankami, bo to jest naprawdę, no to są ikoniczne rzeczy. I naprawdę no, jesteśmy bardzo zadowolone, że mogłyśmy go poznać od tej strony. Jesteśmy również pod wrażeniem jego po prostu rzeźb. Bardzo wpisują się w całość jego twórczości.
Znałyśmy Beksińskiego głównie ze względu na te obrazy i fajnie zobaczyć go od strony właśnie tej rzeźbiarskiej, poznać ten troszeczkę mrok, zajrzeć troszeczkę w jego psychikę, która no zaskakuje, zaskakuje i właśnie tak troszeczkę zajrzeć w głąb jego duszy.
Z jednej strony Beksiński, ogromne nazwisko, z drugiej strony Kopalnia Guido, też wyjątkowe miejsce. I ideą zaaranżowania tej wystawy, którą tutaj wspólnie z zespołem wypracowaliśmy, było to, żeby tą wystawę jakoś zrównoważyć, żeby tutaj nic nie przeważało, żeby wszystko było w symbiozie i połączone, żeby było równoważne i te rzeźby zagrały samym sobą na tle tej kopalni, tutaj tego ceglanego muru. Te eksponaty myślę, że bardzo fajnie wybrzmiały. Też głównym tutaj narzędziem do przygotowania tej całej aranżacji jest światło. Na tą wystawę nie zostało tak naprawdę nic wydrukowane. Wszystkie elementy zostają wyświetlane, teksty czy nawet portret artysty, wszystko jest przygotowane w wersji cyfrowej. Także tutaj też taki nowoczesny, futurystyczny krok w przód.
Widzimy zbiór 14 rzeźb, odlewów rzeźb w brązie. Jest to cykl głów, swoista transformacja czaszki ludzkiej. Artysta zawsze krążył wokół tematu ludzkiej figury, ale te czaszki pojawiają się zarówno w rysunkach, jak i w grafikach i też w takim epizodzie malarskim takich kamiennych głów. Więc nie jest to temat odosobniony. To jest jak gdyby trzon tej wystawy, wystawa właśnie głów i te modele gipsowe takich właśnie obiektów tworzył w latach 60., ale mamy też do czynienia z dwoma monumentalnymi rzeźbami zatytułowanymi Hamlet i Macbeth. Wszyscy wiemy, że Beksiński był erudytą, że słuchał muzyki, był takim totalnym audiofilem, ale też pisał, bardzo dużo czytał, więc poza twórczością architektoniczną, twórczością z dziedziny sztuki miał bardzo szerokie zainteresowania i być może te wpływy literackie wpłynęły właśnie na to, że te rzeźby Macbetha i Hamleta powstały.
Zabrze ma przestrzeń, gdzie sztuka komponuje się absolutnie wyjątkowo. Oglądaliśmy niedawno Beksińskiego w Krakowie, a dziś oglądamy go w Zabrzu. Ten człowiek, który był przecież umysłem ścisłym, matematykiem, fizykiem, architektem, ale też wspaniałym malarzem, fotografikiem, no i rzeźbiarzem. Oczywiście jego twórczość jest niełatwa. Żeby spotkać się w sztuce z Beksińskim, trzeba trochę popracować, ale warto. Ale warto i myślę, że tu w kopalni Guido 320 metrów pod ziemią jego twórczość przemawia w sposób wyjątkowy. No, myślę, że Beksiński byłby bardzo zadowolony, oglądając swoją wystawę. To oczywiście wspaniałe prace, ale to też ludzie, którzy potrafią je zaaranżować. Piotr Proba, który jest aranżerem już nie pierwszej wystawy wspaniałej sztuki w Zabrzu, potrafi wydobyć z tej sztuki absolutnie coś wyjątkowego. No, takich mamy młodych artystów. Zresztą myślę, że z sztuką młodych artystów spotykamy się w Zabrzu często. No właśnie, dlatego, że uczą się na najlepszych mistrzach, uczą się od tych, którzy potrafili sztukę przeżyć, potrafią sztuką przemówić. Tak więc dziś warto poświęcić trochę czasu, żeby zobaczyć rzeźbę Beksińskiego, żeby trochę się zastanowić, mimo że sztuka niełatwa, warto się z nią spotkać.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.